W noc wigilijną i przy blasku świec niech maskonur rozpłynie się.
Niepowtarzalnej atmosfery oraz wyjątkowych chwil.
Wielu łask i refleksji podczas dzielenia się opłatkiem.
Wiary, nadziei i miłości, czyli tego, co najważniejsze.
Życzymy również dużo szczęścia, spełnienia marzeń, dużo prezentów i pomyślności.
Dodatkowo ciepła, zdrowia i żebyśmy spędzili ten czas w gronie rodzinnym.
Udanego odpoczynku, pełnego radości i uśmiechu.
Wspaniałych prezentów, pysznych potraw, skrzynki cukierków i dwumetrowej choinki.
Urosłe radosnych świąt Bożego Narodzenia i pomyślnego Nowego Roku.
A, i najważniejsze, świetnych ocen i wzorowego zachowania w następnym semestrze.